Wydaje mi się, że jeżeli mówimy o relacjach biegły rewident, akcjonariusze, to są trzy, trzy dość odrębne przypadki tutaj występują. My je próbujemy może tutaj połączyć, a jednak one są odrębne. Pierwszy przypadek to jest taki, kiedy spółka jest niegiełdowa, ma prywatnych akcjonariuszy, jednego, dwóch, czy pięciu, czy dziesięciu i, i tamten kontakt biegłego rewidenta z akcjonariuszami jest no, bliski i taki bezpośredni. Drugi jakby skrajny przypadek to jest przypadek największych spółek giełdowych. Te największe spółki giełdowe no, zawsze wybierają jako biegłych rewidentów firmy z wielkiej czwórki. No, tak jest. Czy to jest dobrze, czy źle, to jest inny problem. I to jest jednak jakby troszkę inne, inne przeprowadzanie tej rewi- rewizji, bo te firmy moim zdaniem z wielkiej czwórki, czy te, te audyty robione przez te firmy, one są bardziej takie szersze, wykraczają poza tą sferę czysto rachunkowościową z reguły. I trzecia jakby grupa, no to są mniejsze spółki giełdowe, czy, czy New Connect, gdzie te rewizje są robione zwykle przez polskie podmioty czy, czy poszczególnych rewidentów, mniejsze biura. No i to jest też jakby odrębna, odrębna jakby skala, zakres i, i sposób tych relacji między biegłym rewidentem a akcjonariuszami.